Pozytywne myślenie. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest myślenie, tak? Bardzo ważne jest odczuwanie podczas myślenia i myślenie, nasze myślenie może nas zatrzymać na przykład w chorobie. I taki temat właśnie poruszyłam na moim Instagramie i chciałabym go poruszyć tutaj, troszeczkę wejść w to głębiej, tak? I pokazać Wam moją perspektywę. Także pamiętajcie, to będzie moja perspektywa poprzez pryzmat mojego doświadczenia. Ten, kto zna mnie dłużej, tak? Kto jest ze mną dłużej, szczególnie na Instagramie, bo YouTube'a troszeczkę zaniedbałam, ten wie, co się wydarzyło w roku dwa tysiące szesnastym, tak? Jak trafiłam do szpitala mm, i dostałam diagnozę zapalenia stawów, z czego wyszłam. Trwało to, bo trwało półtorej, czy tam półtora roku się mówi, ale dzisiaj jestem zdrowa, dzisiaj mogę się dzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i pomagać innym. I to jest najpiękniejsze, co, co teraz właśnie robię. Robię to, co kocham. I robię to z wolnej woli, nie z przymusu, także nie muszę stać u kogoś w biznesie, tak, i robić to, co on mi każe i udawać, że to lubię. Mogę robić to całkowicie sama. Dlaczego pozytywne myślenie wpływa pozytywnie na nasze ciało? E, o tym mówi bardzo dużo mm, epigenetyka. Tak? Dokładnie tego nie powtórzę, bo nie jestem naukowcem, ale mówi o tym tak, że nasz mózg jest chemikiem, więc on odbiera informacje za pomocą naszych zmysłów, czyli jeszcze inaczej. Każdy z nas ma zmysły, tak? Pięć zmysłów. Wzroku, węchu, smaku, dotyku, dotyku i słuchu. Tak? I poprzez te zmysły my spostrzegamy w jakiś sposób świat. Więc jeżeli ja mam na przykład czarnowictwo, czyli moja perspektywa na temat mojego życia jest smutna, ciemna, szara, bura i ponura, no to jak ja się czuję? No to jeżeli jest smutna, szara, bura i ponura, no to we mnie na pewno nie ma pozytywnych emocji. Więc jaki sygnał dostaje mózg, tak, to od razu czuć w ciele też, jak ja się czuję. No, że nie za fajnie, nie za fajnie jest ze mną, więc środowisko, które mi tam urządzi w tym moim ciele, też będzie nie za fajne, tak? O tym mówi też epigenetyka pod takim względem, pod względem zdrowotności, że eh, nie ma mm, znaczenia, z jakimi genami się rodzimy, tylko większe znaczenie ma ekspresja genów. A na to właśnie ma, ma wpływ zewnętrzne środowisko, jak i również to wewnętrzne. No i zewnętrznym środowiskiem może być na przykład jedzenie. O. No bo sięgamy, tak, na zewnątrz i wkładamy je do wewnątrz. Nie wiem, suplementy, używki, picie, <laughs> że tak powiem, tak, czy sięgamy po wodę, czy po kombuczę moją ulubioną, a może po piwo. Także bierzemy coś, tak, czyli nasza dłoń jest odpowiedzialna za to, tak pośredniczy, że tak powiem. Bierzemy to, tak, i po prostu e, wkładamy do świata wewnętrznego i potem ponosimy konsekwencje, albo dobre, albo niedobre. Ale też to jest e, odpowiedź emocjonalna na świat zewnętrzny, tak? Czyli jeżeli ja patrzę na coś i to nawet nie musi mnie dotyczyć, ale patrzę na coś i to wywołuje we mnie emocje, tak? No to mój układ nerwowy tak, zareaguje, tak, ponieważ mój zmysł wzroku na przykład widzi, że ktoś, nie wiem, kogoś uderzył, także moje ciało, może tak ogólnie mówiąc, zareaguje. No i to we mnie może pozostać. Jeżeli ja, tak powiem bardzo prosto, wezmę to na poważnie, bardzo się zamartwię tym i przeżyję głęboki stres, tak, a moja podświadomość nie wie, co jest prawdą, co fałszem i nie poradzę sobie z tym, czyli na przykład z tym mają problem osoby wysoko wrażliwe, kłaniam się nisko, to jestem ja, które potem płacą, mogą płacić właśnie bardzo wysoką cenę, czyli w ciele fizycznym. Kłaniam się nisko, to oczywiście również ja, tak, znacie moją historię. szesnaście lat opiekowałam się moją mamą, a potem moje zapalenie stawów, jak tylko wyprowadziłam się z domu, rozpoczęło się, tak? I wracam do tematu. Nie chodzi też tutaj o to, żeby na siłę myśleć pozytywnie i mam tutaj na myśli afirmacje. One są wspaniałe, cudowne i one, powiem Wam szczerze, że mi też pomagały w trakcie powrotu do zdrowia, ale one tylko podtrzymywały mój stan, tak? Ja tam dużo roboty robiłam, naprawdę dużo, są trzy filmy na YouTubie, także bardzo nieprofesjonalne, <laughs> bo to były moje pierwsze, pierwsze filmy, ale są, także wydaje mi się, że treść jest ważniejsza, a tam też ktoś zwracał uwagę na muzykę, że za głośno, ale ja już nic z tym nie zrobię. W każdym razie nie chodzi o to, żeby tutaj na siłę sobie afirmować, bo to jest oszustwo. To jest oszukiwanie siebie, czyli na przykład jestem chora, tak? Tak jak u mnie, miałam zapalenie stawów i ja bym sobie afirmowała, jestem zdrowa, jestem zdrowa, jestem zdrowa, jestem zdrowa, ale ja tylko przykrywam problem, tak? Ponieważ to te słowa jestem zdrowa wypierają tak naprawdę tą prawdę, o której mówi moje ciało. Więc nie chodzi o takie pozytywne myślenie, tak? Chodzi o szczere i prawdziwe, autentyczne myślenie, pozytywne. A kiedy ono może nastąpić? To teraz tak, jeżeli, bo też właśnie poruszane to było na Instagramie, dziewczyna mi skomentowała, że jak można mm, zmienić myślenie na pozytywne, jeżeli odczuwa się cały czas ból chroniczny, tak? No ból ciała. Jeżeli myślimy negatywnie o swoim bólu, to znaczy, że go nie rozumiemy. I to może teraz tak dziwnie zabrzmieć, kontrowersyjnie nawet i tak nieprzyjemnie, ale tak jest. Jeżeli ja nie rozumiem, co się dzieje, to ja, we mnie jest strach. I tak samo dotyczy tego, dotyczy, dotyczy to innych stref mojego życia. Jeżeli moje dziecko się do mnie nie odzywa, nie wiem, piątą godzinę, a ja dzwonię, piszę es em esy, tak, no to jak ja się będę czuła? Będę w strachu, ale kiedy moje dziecko do mnie zadzwoni, poinformuje mnie o tym, gdzie jest i co robi, tak, to zobaczcie, ja mam więcej informacji, przychodzi spokój i zrozumienie. I tak samo się dzieje w zdrowiu. Dlatego my potrzebujemy informacji, żeby poczuć poczucie bezpieczeństwa, czyli poczuć się bezpiecznie, zrozumieć, a kiedy ja zrozumiem, co się dzieje z moim ciałem i o czym ten ból mówi, to jest raz, a dwa, jak się mam nim zająć, tak? A to nie jest takie proste, bo nikt nas tego nie uczył. Zobaczcie, nas programowano od lat, że jak coś boli, to Ojej, coś się dzieje złego z moim ciałem, patologia, tak? Zaraz, nie wiem, coś, coś mi się stanie, to się, mój stan się pogorszy i tak dalej, i tak dalej. Tak reagujemy na ból. Mówię, reagujemy w czasie teraźniejszym, no bo to cały czas jest i to dopiero się zmienia. Małymi kroczkami, tak? I takie osoby jak ja to zmieniają i dlatego ja się tym zajmuję, bo znaczy zajmuję, dlatego ja o tym mówię, ponieważ mi się udało, wiem, ile ludzi cierpi, dlatego naprawdę moją ogromną intencją jest to, żeby zmienić perspektywę patrzenia i przede wszystkim, żeby wyciągać ludzi z roli ofiary. Bo co może być, co może zrobić ofiara? Dać się pożreć? My potrzebujemy stanąć w swojej sprawczości, w swojej mocy, żeby z czegokolwiek wyjść i cokolwiek osiągnąć. I to też nie tylko dotyczy zdrowia, bo jeżeli my mamy jakiś cel, tak, to nie możemy w roli ofiary leżeć w łóżeczku i sobie myśleć, ale ja bym pojechała na tą wycieczkę, tak bardzo bym chciała i afirmować, ja już tam jestem na tej wycieczce i tak dalej, ale jest bierność. Tutaj nie chodzi o, o coś takiego. Tak? Działanie jest bardzo mocno wskazane. To samo dotyczy zdrowia. To samo dotyczy zdrowia, czyli ja nie mogę biernie leżeć. I bardzo często ludzie też mylą akceptację z tym, że jak ja mam zaakceptować, jak mnie boli? I to ja mówię teraz o, o, o sobie. Jak ja mogłam zaakceptować moje ciało, tak, mój stan, kiedy, mnie, kiedy moje ciało sztywniało dwadzieścia cztery godziny na dobę, bolało dwadzieścia cztery godziny na dobę. I mówię to z ogromną odpowiedzialnością, ponieważ e, ja mogłam zapomnieć, żeby w łóżku się przekręcić, żeby zmienić pozycję. Ja musiałam przybrać taką pozycję, która pozwoliła mi chociaż parę godzin pospać. Parę godzin, parę dziesiąt minut może nawet, bo czasami to tyle trwało, tak? A kiedy już nie mogłam wytrzymać w tej pozycji i się przekręcałam, to tak jakbym, nie wiem, się zrastała i nagle, wyobraźcie sobie, przychodzi ruch i jakby moje ciało się rozrywa, tak? I znowu <laughs> zmieniam pozycję. I ta pozycja, którą przybieram, powoduje to, że ciało znowu się tak jakby skleja. No i musiałam w tej pozycji wytrzymać. Także dużo nieprzespanych nocy i dużo takich trudnych historii. Więc bardzo ważne jest to zrozumieć, że tutaj nie chodzi o pozytywne, tylko i wyłącznie pozytywne myślenie takie na siłę. To nas może podtrzymać, ale to nie jest na dłuższą metę. Ja bym to nawet nazwała protezą. Pozytywne myślenie, czyli afirmację protezą. Nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do poprzedniego filmu. Więc ona pomaga, tak? Ale rozsądnie użyta, tak? Mając świadomość, okej, ja się wesprę, bo samo czytanie, tak? Kiedy ja coś miłego czytam, również wpływa, tak? Na moje ciało, na mój nastrój. Ale to, że ja czytam, że jestem zdrowa, a nic z tym nie robię, nie przyniesie zmian, tak? Ale używam tej protezy, ponieważ ona mi pomaga wytrwać w moich działaniach. I to jest naprawdę wspaniałe i piękne, cudowne. I wracając do tematu. Kiedy ja wiem, co się dzieje z moim ciałem, na moim przykładzie wam opowiem, tak? Czyli jeżeli ja dostałam diagnozę zapalenie stawów, No to dla mnie to była informacja medyczna. Dla mnie to była czarna magia. Ja już wcześniej o tym słyszałam, tak? Bo nie musiałam chorować na zapalenie stawów, żeby mieć to przekonanie kolektywne, że jest to nieuleczalne. Czasem się w środowisku swoim słyszało o tym, tak? Więc usłyszałam diagnozę, pierwsze skojarzenie choroba nieuleczalna, tak? Weszłam bardzo mocno w rolę ofiary, nawet mi się żyć nie chciało, to było bardzo trudne. Ale potem pojawiła się inna droga, że tak powiem, w bardzo dużym skrócie, inne możliwości, które ja zauważyłam, bo najpierw musiałam je zauważyć, więc weszłam w te informacje i próbowałam zrozumieć przede wszystkim, czy moja choroba tak na sto procent jest nieuleczalna, tak? Ja potrzebowałam dowodów, żeby udowodnić, żeby oni mi udowodnili, że moja choroba jest nieuleczalna. I wtedy ja mogę im uwierzyć, tak? Bo ja nie, nie chciałam wierzyć na słowo. I poprzez tą drogę, tak, szukania, trafiłam na całkiem inny scenariusz, na całkiem inne możliwości. Można powiedzieć, że tutaj dostałam od medycyny czarnowictwo, a trafiłam na białowictwo, tak? Trafiłam na światło, dosłownie zielone światło, które mówiło o tym, że nie, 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 kochanie. Twoje zapalenie stawów to jest informacja od ciała. O czym? O twoim cierpieniu. O twoim cierpieniu albo o cierpieniu kogoś z twojego rodu, z twojej rodziny. Tak? I pamiętam, jak się zetknęłam z informacją, że znalazłam tą informację, czy ktoś mi powiedział, nie pamiętam, że moje zapalenie stawów to jest faza naprawcza. I wyobraźcie sobie, jak ja dostaję taką informację. Powiedzmy, zróbmy to tak obrazowo. Mam w sobie sto procent przekonania, że jest to nieuleczalne i jest to choroba niebezpieczna, bo do końca życia będę chorowała, bo będę na lekach i tak dalej, nawet wózek mi groził. Przychodzi informacja, nie kochanie, tak, to jest informacja z ciała, to jest proces naprawczy. Tylko potrzebujesz tego więcej informacji, żeby to zrozumieć. I powiedzmy, to było dwa procent, tak? Czyli z tego stu procent zabrało się dwa procent, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent kontra dwa procent. Czy to by wygrało z tym? Rozumiecie? Czy czarne, czy białe wygra z czarnym? Na tamten moment nie. Więc ja poszłam za tym, ja nie rozumiałam tych słów, tak? Czy tam czytanych, czy mówionych, czy tam słyszanych, tak? Ja potrzebowałam znowu e, zasięgnąć informacji, żeby dowiedzieć się, co się za tym kryje. I ja dosłownie, jakbym to kolejny raz miała zobrazować, ja po prostu drapałam. Drapałam w tej wiedzy. Drapałam, drapałam, drapałam. I dlaczego też to robiłam? Co mnie motywowało? Bardzo mocno motywowało mnie to, jak sobie myślałam, co się wydarzy, jak ja przestanę to robić, tam drapać w tym nowym, nieznanym, tak? No jeżeli bym przestała, no to bym się zgodziła na to, co w tym starym, co usłyszałam, tak? A to była chyba największa motywacja, też to nagrywałam na Instagramie. Największa motywacja, że Jeżeli przestanę, to ja wracam do miejsca, w którym cholernie nie chcę być, na które się nie zgadzam. Ja na tamte warunki się nie zgadzałam. Naprawdę ja byłam w takim stanie w pewnym momencie, że ja bym wolała umrzeć, niż żyć w takim stanie, w jakim ja byłam, dwudziestosześciolatka. Tak? A objawy jak, kurczę, panie, starsze panie, bo ja leżałam w szpitalu tylko i wyłącznie ze starszymi osobami, byłam najmłodsza. I patrzyłam sobie na moją przyszłość. Nie było we mnie w ogóle kompletnie zgody na to. I nie było innej możliwości, jak dotarcie do większej ilości informacji. Bo tak działa wszechświat. Jeżeli obierzecie kierunek i cel, to wy nie musicie się martwić o to, jak dojdziecie do tego celu. Jeżeli on jest szczery, jeżeli on płynie z serca i jest naprawdę mm, podszyty taką, takim głębokim pragnieniem, to wy spotkacie odpowiednich ludzi, odpowiednie gabinety, tak jak ja, tak, które was diagnozują, na przykład biorezonansem, odpowiednie filmy na YouTubie. Może ktoś akurat trafił na ten film? Na pewno nie przez przypadek. Potrzebuję tego. Na sto procent jestem pewna. Nie wiem, jakieś informacje w internecie. Dostaniecie drogowskazy, tak? I ja też jak chorowałam, to bardzo często chciałam zawrócić, no bo ile można bólu, ile można w ogóle, kurczę, robić coś, nie widzieć efektu, bo uprzedzam i uprzejmie donoszę i to też gubi innych, że ludzie bardzo często oczekują szybkich e, rezultatów. No to was tutaj mogę zawieść, ale prawda jest taka, a nie inna, więc nie będę owijała bawełnę. Ja dopiero po pięciu miesiącach pracy nad sobą poczułam, że mi wraca energia życiowa. Energia życiowa, że mi się zachciało żyć nagle. Poczułam, że mam więcej tej, tej energii i to też było z dnia na dzień, to było po prostu niesamowite. A dopiero po półtorej czy tam półtora roku, zawsze się mylę, e, ból tak naprawdę opuścił moje ciało. Zobaczcie, ile to jest czasu. Tylko to nie jest tak, że właśnie ja sobie afirmowałam. To była praca na każdym poziomie. Dusza, umysł i ciało. Tak? Codziennie się stymulowałam tym, co pozytywne, bo już miałam cholernie dosyć tego, co negatywne. Tak? Czyli całe życie słyszałam, tak? Całe moje życie było oparte na strachu i na czarnowictwie. Więc czas po prostu było to zmienić, ale żeby przeprogramować swój umysł, należy robić to, co robi system. Proste, tak? Zacząć siebie programować pozytywnymi informacjami, ale nie na ślepo. Takimi, które czuję, które mają dla mnie sens, czyli nie na siłę wierzyć, bo te informacje, na które ja trafiałam, one totalnie mi zmieniały myślenie, one były dla mnie sensowne, logiczne i naprawdę wielokrotnie miałam coś takiego w środku. Już wiem, że tutaj u nas w totalnej biologii się używa stwierdzenia moment aha, ale ja miałam pełno takich momentów aha, to było po prostu wow, ale to ma sens. No większy sens niż słowa lekarza, że to jest nieuleczalne, no bardzo przepraszam. Dużo większy sens to miało. I tak się właśnie zmienia myślenie, zdobywacie informacje z różnych źródeł, czy to z książek, czy to nie wiem, z mojego Instagrama, czy z kogoś innego Instagrama, tak, czy to z różnych filmów. Naprawdę żyjemy w świecie, w którym mamy możliwości ogromne. Jak ja zachorowałam, to ja nie miałam żadnych możliwości. Ja, słuchajcie, miałam telefon e, z klapką, Alcatel, stary Alcatel. Ja tam chyba nawet nie miałam internetu.
Nie pamiętam już, ale chyba nawet internetu nie miałam. To były takie czasy, znaczy inni mieli, tak, pewnie telefony, ale ja też byłam w trudnej sytuacji finansowej. To był bardzo, to był bardzo trudny czas dla mnie, może kiedyś więcej opowiem. W każdym razie, no nie miałam takich możliwości, więc wykorzystajcie. Tak, więc tutaj troszeczkę odbiegłam od tematu, tak sobie pohulałam, że tak powiem, ale wracając do tego przewodniego hasła, tak, że pozytywne myślenie, tak, ale nie te, które nam się kojarzy z afirmacjami, e, ogromnie wpływa na twój proces naprawczy. Tak, inaczej mówiąc, bo to bardziej po totalnej biologii języku brzmi, w języku totalnej biologii, chodzi o to, że jeżeli ty masz czarne myśli, to ty nie pomagasz ciału. To nie jest stan, w którym twoje ciało może się zregenerować, wyluzować, bo tam nie ma akceptacji, tak? I zacząć się naprawiać. Ty jesteś walcz, uciekaj. Po prostu. Tak? Bo cały czas, cały czas czujesz jakiś niepokój związany właśnie ze swoją chorobą. I tak jak mówię, nic na siłę. Macie mnóstwo informacji w internecie. Tak? I naprawdę każda choroba ma swój sens biologiczny. I wracając do mojego zapalenia stawów. Mi nie wystarczyły słowa, bo te słowa nic dla mnie nie znaczyły. Tak? Czy to przeczytane, czy tam usłyszane, że ja jestem w fazie naprawczej. Ja potrzebowałam zrozumieć, tak? Zaobserwować, dotrzeć do informacji, co to znaczy w ogóle. I to się nazywa świadomość, czyli uświadomić sobie i sprawdzić, czy to ma dla mnie sens, czy to jest jakaś głupota, jakieś farmazony. I to miało ogromny sens. Wiecie dlaczego? Bo to było wytłumaczone z poziomu biologii, czyli z poziomu mojego ciała. To miało cholernie ogromny sens. Poza tym ja potem dotarłam do historii, która po prostu, które moje ciało jeden do jednego opowiadało, czyli do wypadku samochodowego mojej mamy. A potem jeszcze w trakcie wejścia głębiej w totalną biologię doszłam do ósmego miesiąca ciąży mojej mamy ze mną. I tam uważam, że tam już pewnie był ten początek. I stąd mój cykl ośmioletni, tak, który się pojawił na mojej linii życia. Więc bardzo ważne przy powrocie do zdrowia jest również praca mentalna. Bardzo ważna jest praca mentalna. Nie wyobrażam sobie tylko i wyłącznie, nie wiem, picia ziół, tak, albo nie wiem, brania suplementów, nawet oczyszczania organizmu, w którym brakuje elementu mentalnego. Tak? Tak samo nie wyobrażam sobie y, pracować tylko i wyłącznie z emocjami, czyli uwalniać emocje, tak? Na przykład pracować, nie wiem, nurtem totalnej biologii, ale jeść fast foody i syf. I oczekiwać, że to załatwi robotę. No nie. Tak? Bo tak jak epigenetyka mówi, świat zewnętrzny również wpływa na twoje geny, tak? Na ekspresję genów. Czyli jeżeli jesz chemię, to ona również potrafi zmienić środowisko w twoim ciele. Mam wrażenie, że trochę odbiegłam od tematu, ale puszczę ten filmik w eter, także niech służy. Może właśnie tak miało być. W każdym razie podsumowanie jeszcze takie na koniec. Tak, to jest moja perspektywa, pamiętajcie, tak, poprzez moje doświadczenia, nie tylko zapalenia stawów, ale też i boreliozę przeszłam, tak. Udało mi się e, przetestować totalną biologię, pamiętam jak dziś. Pomyślałam sobie, że skoro to działa, to ja sobie, to ja sobie ją sprawdzę, jak dostałam e, boreliozę i puchła mi stopa kurczę jak bombka.
Tak? No i udało mi się osiem miesięcy, ja z tego wyszłam, więc to jest po prostu, ja jestem jakimś testerem niesamowitym, ale cieszę się, bo mogę tą wiedzę teraz y, przekazywać i też bardziej się we mnie to osadza, więc ja już nawet nie wiem, tylko mm, może inaczej, ja nawet już nie wierzę, tylko ja wiem. Wiem, to jest głębsze, przynajmniej w moim tutaj rozumieniu, tak? Ja po prostu wiem, to jest tak wrośnięte we mnie, że ja wiem, że tak jest, tak? I biologia działa tak samo dla każdego. Gdyby tak nie było, no to byśmy byli różni, tak? Moje serce na przykład byłoby po innej stronie niż twoje, tak? Nasze narządy by inaczej funkcjonowały, a funkcjonują tak samo, tak? Oddychamy tak samo, bicie, bije nam serce tak samo, mamy taką samą perystaltykę jelit do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jesteśmy po prostu na tym poziomie biologii identyczni. Tego moje tutaj, moja sugestia, którą możecie przyjąć, ale nie musicie absolutnie, to jest dla mnie okej i dla was niech też będzie okej. Przy wychodzeniu z jakiejkolwiek choroby warto zadbać o tą część mentalną. I pozwolę sobie poruszyć jeszcze temat na koniec, że o część mentalną, o którą paradygmat materialistyczny kompletnie nie dba. Ponieważ diagnoza potrafi cholernie wystraszyć i potrafi być zero-jedynkowa. A musimy pamiętać, musimy, chcemy pamiętać o tym, że lekarz to nie Bóg, tak? Ale jego słowa mogą wystraszyć. I może to się stać czarną wizją, tak? I samospełniającą się przepowiednią. No mi się nie chciało żyć. Tak? Ja byłam w takim stanie psychicznym, że po prostu naprawdę wolałabym wybrać śmierć niż życie w bólu i jeszcze na wózku. Więc polecam też uważać na słowa. Uwa- uważajcie na słowa, kiedy chcecie komuś coś doradzić, ponieważ słowa mają moc, tak? I słowa również wywołują emocje w nas, tak? I potem tworzą się myśli i długoterminowe myśli. Także dbajcie o swój mental, tak? E, jeszcze to, co bym mogła Wam powiedzieć, to warto mm, się sugerować osobami, może nie sugerować, ale bardziej motywować osobami, którym się udało, tak? Czyli kierować energię tam, po prostu ku zdrowieniu, ku życiu, gdzie jest więcej zdrowia i życia, tak? Bo jeżeli komuś się udało uleczyć z jakiejś choroby nieuleczalnej, no to przepraszam, ale według mojego, tutaj mojej opinii, albo zostawię to jako pytanie otwarte, jeżeli komukolwiek się udało wyleczyć z tego, co nieuleczalne, to według ciebie ma to prawo być nazywane nieuleczalne? Bo ja uważam, że to są zbyt mocne słowa. To są zbyt mocne słowa, za które nie jest brana odpowiedzialność. Może inaczej. Nie jest brana odpowiedzialność za konsekwencje, które mogą te słowa przynieść osobie, która je słyszy. Także dbajcie o mental na różne sposoby. Codziennie podcasty, mądre książki. Jak nie lubicie czytać, ja mam taką fazę, że nie lubię czytać teraz, to sobie audiobooków, yy, audiobooki puszczam, robię makijaż nie na sucho, tylko audiobook leci w tle. Sprzątam nie na sucho, tylko audiobook leci w tle, tak? Albo jakaś mądra, nie wiem, rozmowa. Tym się karmcie, bo za długo nas karmiono strachem. Tak, ale żyjemy w świecie, który zmierza do miłości. Także machamy, tak, strachowi i mówimy do widzenia. Karmcie się tym, dzięki czemu wzrastacie, dzięki czemu się uzdrawiacie i jesteście szczęśliwsi po prostu. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was na mój profil na Instagramie, tam mam dużą społeczność, ponad czterdzieści tysięcy wspaniałych osób, także serdecznie zapraszam. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie.